25 lat, tyle czekali kibice obu zespołów, aby te drużyny zmierzyły się po raz kolejny między sobą. Ja się nazywam Bartosz Majewski i zapraszam Was na dziewiątą kolejkę trzeciej ligi grupy trzeciej. Decyzja będzie zmiana, także poloniści będą grać po prawej stronie, oczywiście niebiesko-czerwone, na biało goście, czyli Stilon Gorzów. A teraz już widzimy kciuk w górę sędziego, co oznacza, że właśnie rozpoczynamy dzisiejsze zmagania. Chyba dobrym występem w Okręgowym Pucharze Polski zaskarbił sobie zaufanie trenera, a teraz mamy poprzeczkę. No. Kuralczyk głową, ale troszkę za blisko, no i to się skończy golem dla Stilonu Gorzów. No fatalnie zachował się środkowy obrońca Polonii Bytom. Minuta 10, no i to goście wychodzą na prowadzenie. Nie zrozumieli się bramkarz z obrońcą, ale to defensor tutaj musi zagrać na tyle mocno, żeby bramkarz nie miał problemów z tego typu piłką. No i źle ten mecz rozpoczyna się dla gospodarzy. Teraz już wznowił Stilon, zobaczmy. Jest uderzenie po raz kolejny, to właśnie ten, który zdobył bramkę. No i jest szansa na groźną kontrę. Tutaj nie ma pozycji spalonej, ale wrócił Radkiewicz, wsadził nogę w ostatnim momencie. Płaciło, dlatego też pewnie będzie miał więcej nadziei przy kolejnych tego typu sytuacjach, że można coś z tego wyciągnąć. A teraz już jest bardzo groźnie. No i mamy rzut karny, odgwizdane zagranie ręką Łukasza Kopcia. Wolny, wolny, no nie pozostawił złudzeń. Kapitalne uderzenie pod poprzeczkę i Polonia Bytom wraca do gry w tym meczu. 26 minuta, no tak trzeba wykorzystywać rzuty karne, ale tak uderzony rzut karny musi zakończyć się trafieniem. Brawo Polonia Bytom, brawo. Są napędzeni tym trafieniem wyrównującym, no i chcą iść za ciosem. Wolny, ależ on to uderzył, stał tyłem do bramki.
Piłka na przedpolu, jest dośrodkowanie na długi słupek, tam jest Radkiewicz, piłkę zgrał, a z najbliższej odległości Lucjan Zieliński powoduje, że to Polonia Bytom wychodzi na prowadzenie w tym meczu. 39. minuta, czyli coś, na co na pewno czekali poloniści. Tuż przed przerwą jest bardzo ważne trafienie, ale też świetna akcja. Tutaj należy pochwalić nie tylko dośrodkowanie, ale też bardzo przytomne zgranie Norberta Radkiewicza, który już tam zbija piątki z kolegami. No świetnie to wszystko zrobili poloniści. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Z niefrasobliwości obrońców korzysta Zieliński, on już jest w polu karnym, zobaczmy, Zieliński przełożył na prawą nogę, Żagiel, dośrodkowanie, no i jak tego Wolny nie umieścił w siatce, to...
Już jest Gajda, zobaczmy, teraz to on bierze się za wykonywanie stałego fragmentu gry, uderzenie z Łupkowa, piłkę złapał. Już Maliszewski wziął nabieg i to on chciał zagrać bardzo sprytnie, wciął tą piłkę w pole karne, jest troszkę zamieszania. No, próbowali wyjść szybko z kontrą poloniści, jednak teraz po raz kolejny to właśnie Stilon był bliski, no bo był to tam jest w Gubinie z miejscową Kariną. A teraz poczekajmy, bo jest groźnie, ale jest tylko boczna siatka w rozegraniu, a może jeszcze dołożyć jakieś trafienie. Jest teraz Żagiel, jest też pole karne, ale uderzenie w sam środek. Wziął rozbieg, jest uderzenie. I odetchnęli wszyscy piłkarze Polonii. Odetchnął też sztab, bo sędzia właśnie ten mecz zakończył i 3 punkty zostają w Bytomiu. Nie było to łatwe zadanie.